Drodzy Polacy, drogie Polki, cieszę się, że mogę tutaj Was powitać.
Hejka!
Witamy się serdecznie. Jest to nasz ostatni albo przedostatni dzień w Cocoa Beach na Florydzie. No i stwierdziliśmy, że nie będziemy tak nic nie robić, tylko gdzieś sobie pojedziemy. Także wybieramy się teraz do Muzeum Kosmicznego.
Dragon SpaceX, you can start a timer, and then you are go for the event.
Drogie Polki, drodzy Polacy, mówię do Was z niskiej orbity okołoziemskiej. Jesteśmy na pokładzie kapsuły Grace. Z nami również indykator 0G, który się nazywa Joy, jako piąty pasażer. Ale tutaj przylecieliśmy, żeby reprezentować Was wszystkich, nasze kraje, ale w tym również Polskę. Ja jestem reprezentantem Was wszystkich i lecimy na Międzynarodową Stację Kosmiczną po to, żeby wykonywać nasze eksperymenty technologiczne, pokazywać naszą technologię, jednocześnie przygotowywać przyszłość technologiczną Polski. Pozdrawiam Was wszystkich, reprezentuję Was wszystkich, 40 milionów Polaków. Zabieram Wasze serca, waszą nadzieję ze sobą i czuję, że wszyscy mi tutaj towarzyszycie. Pozdrawiam Was i do zobaczenia już ze stacji kosmicznej. Dziękuję.
Bo my bardzo przeżywaliśmy ten start.
No, jak wam się podobało?
Super!
Dla was świeczkę.
No powiem ci, że to była duża świeczka, naprawdę duża świeczka. A spałeś trochę?
Tak, wszyscy spaliśmy. Przespaliśmy dużą część dokowania.
<laughs> To tak jak my.
Ja zadowolony jestem.
No, uśmiech od ucha do ucha. Teraz może mówić, że jest astronautą.
Thank you, Peggy. And thank you all for such a welcome, warm welcome to the International Space Station. Cieszę się, że mogę tutaj Was powitać z pokładu Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Po raz pierwszy jesteśmy na stacji, po raz pierwszy mamy polską misję na Międzynarodową Stację Kosmiczną i I bardzo się cieszę, że mogę reprezentować właśnie Was, 40 milionów Polaków, którzy mają możliwość obejrzenia misji, ale jednocześnie kontrybuowania do części naukowej, technologicznej i wykonywania eksperymentów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Będziemy prowadzić również lekcje fizyki dla dzieci w szkół, dla studentów i mam nadzieję, że to jest początek Polski technologicznej, obrazu Polski na świecie właśnie w takich miejscach jak Międzynarodowa Stacja Kosmiczna czy najbardziej zaawansowane laboratoria technologiczne. Bardzo dziękuję Wam za zaufanie. Tak jak już wcześniej mówiłem, kosmos jednoczy. Jesteśmy tutaj razem, jesteśmy silni i budujemy naszą przyszłość. Dziękuję bardzo za zaufanie i do zobaczenia przez najbliższe 2 tygodnie.
A tak w ogóle, jak jesteście na Cocoa Beach i na Cape Canaveral, to patrzcie, co możecie tu spotkać. Takie wielkie łodzie, to właśnie stąd wypływają słynne cruise'y. Idziemy do samochodu. W ogóle pewnie nie wiem, czy wam pokazywaliśmy, czy nie pokazywaliśmy, ale że dzisiaj luźniejszy dzień, to wam pokażę. Mamy inny samochód. Mamy Forda. Nie pamiętam, jak się nazywa, chyba Explorer? Chyba Explorer, tak. I wygląda naprawdę fajnie. Duży, pojemny, wszystko się mieści. Niestety przyszedł deszcz, no ale zwiedzamy muzeum, więc nie będzie źle. Dotarliśmy do Titusville. Bardzo ładne miasteczko, słuchajcie. I tutaj jesteśmy przed tym muzeum kosmicznym i wszystko, co tutaj mamy, jest związane z kosmosem. Mama i tata lecą w kosmos. Do Sławosza. Teraz przyszliśmy pod mural i Gabi wam opowie dlaczego.
Bo tutaj są manaty, a manaty to są moje ulubione zwierzęta, które odkryłam na Florydzie.
Muzeum czynne codziennie od 10 do 5. Wchodzimy. Wchodzimy do muzeum. A tu Sławosz. Chyba jest za młody, żeby być eksponatem muzeum, ale już na tyle sławny. Jest tutaj bardzo fajna sala, sala poświęcona wszystkim kobietom, które były do tej pory w kosmosie. Jest to naprawdę niesamowite miejsce, bo nigdzie indziej na świecie nie ma takiej sali. Tutaj możecie zobaczyć na przykład Nicole. Ona jest w tym momencie ze Sławoszem w kosmosie. Jest jeszcze Anne McClain. Ona również jest ze Sławoszem w kosmosie. No a tutaj kobieta, która spędziła najwięcej czasu w kosmosie ze wszystkich kobiet, Peggy Whitson, czyli Sławosza dowódca.
I to w ogóle jest prywatne muzeum. Ono kosztuje mniej więcej 10 dolarów, żeby wejść. Naprawdę warto. Jest stworzone przez prywatnych ludzi. Przed chwilą rozmawialiśmy z panią, pani nam o wszystkim opowiadała. Można nawet poprosić o taką prywatną wycieczkę organizowaną przez pana, który przez 30 lat pracował dla misji wahadłowców, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna inicjatywa. Mega polecamy i wspieramy. Tutaj informacja o kobietach, które polecą na Księżyc. Pytanie, która będzie pierwsza. Jest też tutaj bardzo fajna sala poświęcona pierwszym misjom, misjom Merkury i misjom Gemini. Jest tu bardzo, bardzo dużo informacji o ludziach, którzy byli zaangażowani. Są również fajne pamiątki. Naprawdę bardzo interesujące muzeum. Tutaj macie również informacje o kosmonautach, czyli na przykład Yuri Gagarin, jego pierwszy lot. A tutaj znajdziecie części nie tyle z rakiety, ile z kapsuły. Patrzcie, na przykład tutaj Objects from Mercury Capsule. Tutaj jeszcze makieta Kennedy Space Center. Jest oczywiście Assembly Building, czyli ten jeden z największych budynków na świecie. Jest rakieta SpaceX, taką Sławosz poleciał. No a tutaj macie rakietę Apollo, czyli te ogromne rakiety, które również wam pokazywaliśmy. Przepraszam, rakieta Saturn V. Misja nazywała się Apollo. Bardzo fajna część o jedzeniu. Nam to bliska oczywiście inicjatywa, bo my wysłaliśmy w kosmos pierogi nasze polskie. A tutaj możecie zobaczyć, co inni astronauci brali w historii. Tutaj część o Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Bardzo fajna makieta. Tutaj się nauczyliśmy więcej, jak jest zbudowana. No i tą słynną Zvezdę poznaliśmy, czyli gdzie ona się znajduje. To przez problemy właśnie z tą częścią Sławosz musiał opóźnić swój lot. Jest też bardzo fajna sala z takim śmiechem urządzona odnośnie innych pracowników, którzy pracują w przemyśle kosmicznym. Niekoniecznie są astronautami. O, patrzcie, tu jest na przykład Snoopy.
Ja chciałam powiedzieć, że no, przy misji Sławosza pracowało dużo bardzo ludzi i tam jak oni wchodzili do kapsuły, no to tam byli ci wszyscy zakapturzeni, <laughs> więc wyglądali jak ze Squid Games. To właśnie im jest poświęcona ta sala.
To tak wyglądali kiedyś.
Jest tutaj też historia katastrof wahadłowców Challengera i Columbii. To też Wam pokazywaliśmy w Kennedy Space Center, czyli jak wygląda wahadłowiec z drugiej strony. Tutaj spójrzcie, jaka przepiękna makieta przy misjach wahadłowcowych. To jest taki launchpad z dodatkami, a ten crawler, jego też Wam pokazywaliśmy, jak byliśmy w Kennedy Space Center. Widzieliśmy takie dwa. Jesteśmy teraz w galerii Cape Canaveral. Spójrzcie, jakie mają tutaj pamiątki. Wyglądają nieziemsko. To wszystko, pamiętajcie, są oryginały, żadne makiety. Okej, to jest makieta, ale wiecie, o co mi chodzi. Spójrzcie, jakie szpulowe magnetofony. Kiedyś tak wyglądały loty w kosmos. Jest też kącik dla dzieci. Można kupić fajne pamiątki. Słuchajcie, w bardzo przystępnych cenach. Dajemy wam znać, że dużo taniej niż w NASA. I tutaj można sobie przepiękne zdjęcie zrobić. Można sobie coś pokolorować, można się pobawić. Naprawdę bardzo, bardzo polecamy to miejsce. Ja tu zwiedzam, a tu wszyscy robią zakupy. Patrzcie, co będziemy mieli na półeczce.
Patrzcie, jak się... O.
Wyszliśmy z muzeum, było super fajnie. Postaramy się tu przysłać jakieś pamiątki od Sławosza i jego załogi.
Mhm. Załogi.
Tak, będzie na pewno bardzo miło. Bardzo Wam polecamy tutaj wpaść i wesprzeć. No my co? Zwiedziliśmy, bardzo nam się podobało. Lecimy dalej.
Nie ujechaliśmy daleko. <laughs> Zatrzymujemy się na jedzonko, bo to miasteczko bardzo nam się podoba. Ekipa idzie na jedzenie.
Ja Wam muszę powiedzieć, że Titusville to jest bardzo fajne miasteczko. Bardzo ładne, zadbane, fajne knajpy. I my właśnie idziemy na burgerkę do knajpy, która ma 4,9. No i mamy nadzieję, że będzie bardzo dobra.
Fajna burgerownia, bardzo tanie burgerki po 11 dolarów, naprawdę polecamy. 4,9. Tutaj się zamawia, tutaj też się kupuje picie, no i później sobie siadacie i przynoszą wam jedzonko. Przyszedł burger, taki typowo robiony na papierze, bardzo, bardzo dobry burger. Do tego wiadro frytek, jest kolka. No i słuchajcie, tak to można żyć.
Sam same.
Tylko co?
Piwko samo.
No niestety. Małe piwo.
Ale duży burger.
Burgerek pierwsza klasa, bardzo dobre, wszystkim smakowało, więc polecamy. No a teraz przejedziemy się chyba jeszcze do Cocoa Beach. Zobaczymy, czy samo miasteczko ma coś do zaoferowania poza pięknym oceanem. Zajrzeliśmy jeszcze do takiego miejskiego muzeum. To muzeum wygląda trochę jak taki antykwariat, słuchajcie. Jest darmowe, można sobie tutaj wejść. Wszystkie rzeczy, które tu macie, są podarowane przez mieszkańców. I jest takie, wiecie, mydło i powidło. Po prostu wszystko, co możecie sobie wyobrazić, to tutaj jest na półeczkach, na ścianach. Bardzo fajny pomysł. Tutaj macie taki, nazwijmy to kuchnię, albo asortyment kuchenny. Tam, słuchajcie, żelazka. Nasze babcie takie żelazka to miały w domach, a tutaj takie rzeczy już trafiają do muzeów. Bardzo fajna sala z mundurami i z ubiorem. Naprawdę bardzo przyjemne muzeum. Nie spodziewałem się, jak tu mieliśmy wchodzić, że tak będzie tu fajnie. Znaleźliśmy przepiękny sejf. Sejf wygląda jak normalnie zdobiona szafa. Patrzcie, tutaj nawet ma jakieś ozdoby malowane. No a tutaj to nie wiem, czy to jest ten system, czy co, ale wygląda bardzo profesjonalnie. No i oczywiście stare pamiątki z Coca-Coli. Coca-Cola słynie z tego, że zawsze robiła ciekawe rzeczy, które weszły do kultury amerykańskiej. O, a tu stare aparaty. No ale pamiętamy o tym, że to jest wyjazd kosmiczny, więc nawet w takim muzeum znalazła się rakieta. A na ścianie bocznej muzeum taki oto przepiękny mural. Historia miasteczka Titusville na Florydzie.
Znalazłem jeszcze taką mapkę, więc wam szybko pokażę. Tutaj byliśmy w muzeum American Space w Titusville. Tutaj ta woda, którą widzicie, to nie jest ocean, tylko to jest tak zwana Indian River. A tutaj jest Kennedy Space Center. I jak sobie spojrzycie przez wodę, to widać to nawet stąd. No dobra, to by było na tyle z tego miasteczka. I teraz już czas zbierać się do naszego miasteczka, czyli do Cocoa Beach. Tutaj macie budynek z 1913 roku, który jest zamieszkały przez uchodźców z Kuby i założyli kubańską restaurację. Nie byliśmy, bo byliśmy gdzie indziej, ale jak będziecie w Titusville, to podejdźcie i dobrą kubańską kanapkę zjecie.
A na zakończenie jeszcze kilka klipów pokazujących, jak wygląda Titusville. Hejka!
Niestety pogoda pokrzyżowała nam plany, więc po Titusville już nie pojechaliśmy nigdzie dalej. Pojechaliśmy do sklepu, zrobiliśmy małe zakupy, później pojechaliśmy do hotelu. No ale mimo wszystko mam nadzieję, że ten dzień Wam się podobał. Taki krótki, luźny dzień. Stwierdziliśmy, że i tak dokończymy i go nagramy, więc to jest nasz przedostatni dzień tutaj. Jutro jeszcze sobie pochillujemy trochę przy basenie, trochę odpoczniemy, później pojedziemy do Orlando. Może też uda nam się coś nagrać, wtedy też Wam to wrzucimy, a co? Im więcej, tym lepiej. Tymczasem kończymy ten dzień, idziemy spać. Dzięki wielkie, że zostaliście do końca. Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!